Cóż, drużyna powstała w 2013 roku, gdy poszliśmy w większości na studia. Dostaliśmy się na WPiA, na UJ, no i tam były organizowane takie rozgrywki Wydziałowej Ligi Piłkarskiej.
Aha.
I uznaliśmy, że trzeba zrobić drużynę, trzeba się skrzyknąć w ekipę. A że znaliśmy się wszyscy z Krakowa, no to tak też powstała nazwa drużyny Tubylcy. Chcieliśmy być trochę jak Athletic Bilbao, ale tak jak Athletic od tego trochę odszedł z tym patriotyzmem lokalnym, tak i my z czasem również od tego odeszliśmy. Logotyp to jest w pewien sposób kompromis między nazwą drużyny a takim pierwszym sponsorem drużyny, którego mieliśmy, czyli takim mniejszym biznesem jednego z nas.
Okej.
No i przedstawia taki totem, który symbolizuje chyba też w pewien sposób jakąś tam tubylczość. Moja rola w drużynie jest... Moja rola w drużynie opiera się głównie <laughs> na analizie rywala i na budowaniu team spirit.
Atmosfericz.
Tak, jestem właśnie jak atmosfericz. No, staram się podpowiadać chłopakom. No i cóż, jak czasem trzeba zagrać lagę, to te prawie 190 centymetrów się przydaje. Myślę, że nie jest tajemnicą, że jesteśmy skupieni jednak na defensywie i przede wszystkim oczywiście, jak wszyscy, chcemy zdobywać bramki, ale każdy atak poprzedza myśl, żeby tej bramki też nie stracić. No myślę, że to się wiąże z tym poprzednim pytaniem, czyli naszym stylem gry. Jednak w defensywie jesteśmy, mogę powiedzieć, że dobrzy. Skoro rzadziej atakujemy, to rzadziej też mamy okazję do strzału, przez co tych strzałów nie ćwiczymy tak dobrze i nasza skuteczność jest tak fatalna, że te wszystkie memy z Milikiem w stylu „ostatnie życzenie, niech strzela Milik”, to można przerobić śmiało na „ostatnie życzenie, niech strzelają tubylcy”. Jesteśmy dramatycznie nieskuteczni, to jest jakaś żenada.
Chyba wszyscy w drużynie się u nas zgodzą, że mecz z Wilanową w naszym pierwszym sezonie w FLS-ie, czyli no, pół roku temu, kiedy no, jako jedyni pokonaliśmy Wilanowę, która złą drużyną przecież nie jest, 2 do 0. Co prawda to była obrona Częstochowy, ale też pomijmy. Polska z Niemcami też 2-0 wygrała. Jeżeli chodzi o sam FLS, bo wcześniej nasza drużyna brała udział w innych rozgrywkach, które wygrała, ale jeżeli chodzi o sam FLS, to myślę, że póki co mamy tylko jeden, bo graliśmy tylko jeden sezon. To trzecie miejsce w lidze N, z którego wyszliśmy teraz do C, ale myślę, że największy sukces dopiero przed nami. Pierwszą z anegdotek jeszcze z tych poprzednich lig będzie to, myślę, że kiedyś jeden z kolegów, kiedy mieliśmy naprawdę problemy kadrowe, w ostatnim momencie powiedział nam, no teraz to wiadomo, nie będzie super śmieszne, ale na tamten moment dla zwłaszcza tych, którzy w tym brali udział, to było zabawne, że on jednak nie dotrze, bo przeszkodził mu barszcz z rodziną dziewczyny czy coś takiego. No i ten barszcz już pozostał takim synonimem problemu nie do przejścia i teraz jak ktoś mówi, że go nie będzie, to my od razu mówimy, okej, barszcz. Cóż, zaczynają się komary, niedobrze. Ten okrzyk czasem mamy, a czasem nie. Powiedziałbym, że miewamy. Myślę, że jak już jest, to wtedy zaczynamy od tu, a potem dokończamy bylcy i to jest <laughs> tak zbudowane. Ale trzeba będzie go jednak reaktywować, bo faktycznie zapomnieliśmy w pierwszych meczach o nim. Bardzo mi się podoba, jak przechadza się Damian Szot, ale nie, mówiąc poważnie. Mamy strasznie fajną drużynę i bardzo mi się podoba to, w jaki sposób chłopaki podchodzą do gry, jacy to są ludzie. Nie wiem, nie mamy w drużynie żadnych rzeźników, a jednak wszyscy grają z takim zaangażowaniem, z takim zębem, z taką pasją. To jest bardzo fajne i też poza boiskiem to są wszystko bardzo fajni ludzie.